Czy na tym etapie da się coś więcej powiedzieć na temat Minecrafta? Wydaje mi się, że tak. I to nie tylko, aby pokazać jedną z najważniejszych koncepcji w psychologii poznawczej. Pewna optyka, którą chcę tutaj zarysować, przyda się do analizowania praktycznie każdej gry wideo, ponieważ w każdej z nich mniej lub bardziej wykorzystywane są nasze funkcje wykonawcze i o nich będzie dzisiaj. Zaczynamy. Miliony graczy na całym świecie od lat, każdego dnia pojawiają się w tym masywnym, proceduralnie generowanym świecie i walą pięścią w drzewo. Tak zaczęła się nasza przygoda z Minecraftem, tak trwa do dzisiaj i być może w przyszłości zdarzy się, że po raz ostatni przyjdzie nam rozbić pięścią drzewo, aby zbudować ostatni w naszym życiu crafting table. O Minecrafcie dostępnych jest setki godzin wideoesejów, wpisów na blogach czy artykułów oraz komentarze, które stanowią wyraz tego, jak bardzo szczególnym tytułem jest ta gra dla wielu graczy gier wideo. Sweden niejednokrotnie ochrzczony był mianem hymnu kultury graczy. Ale wydaje mi się, że to, co mogę od siebie dodać, to właśnie problematyka czy kwestia funkcji wykonawczych. Ale zanim wyjaśnię, czym one w ogóle są. Dzisiaj wchodzimy w twardą psychologię poznawczą. Trzymajcie się mocno. Funkcje wykonawcze, czyli Executive functions, termin po raz pierwszy użyty przez Karla Pribrama w 1973 roku w odniesieniu do funkcji kory czołowej polegających na organizacji i regulacji zaangażowania mózgu, przetwarzaniu informacji oraz na wewnętrznym sterowaniu zachowaniem. Współcześnie określa się je najogólniej jako procesy poznawcze, które leżą u podstaw działań celowych, a ich zaangażowanie wymaga wysiłku i przeciwstawiane jest działaniom automatycznym, instynktownym czy też nawykowym. Regulują myśli i zachowanie człowieka za sprawą swojego wpływu na inne, niższe procesy poznawcze. Związane są przede wszystkim, chociaż nie tylko, z funkcjami kory przedczołowej i dotyczą nie tylko przetwarzania informacji, ale też nadzorowania przebiegu działania. Trzymajcie się, będą przykłady. Będzie to wszystko trochę jaśniejsze za niedługo. Najprostszym przykładem wykorzystania przez nas funkcji wykonawczych będzie uczenie się do egzaminu. Korzystając z naszych poprzednich doświadczeń, czyli bazując na śladach pamięciowych z poprzednich egzaminów, używając koncentracji uwagi, planujemy sekwencję czynności, odtworzenie notatek, czytanie skryptów, podkreślanie najważniejszych fragmentów, które finalnie mają doprowadzić do tego, że ten egzamin się nauczyliśmy. Istotność i konieczność badania funkcji wykonawczych przejawia się m.in. w tym, że różnice indywidualne i rozwojowe w ich zakresie wyznaczają możliwości jednostki dotyczące kontroli własnych procesów poznawczych oraz zachowania. Kształtują tym samym zróżnicowane warunki do działań wychowawczych i współdecydują o ich efektywności. Pojęcie funkcji wykonawczych zazwyczaj odnoszone jest do grupy procesów, nie zaś pojedynczego. Dlatego określa się je często jako pojęcie zbiorcze. Do nich zaliczamy różne aspekty uwagi i pamięci operacyjnej, Wybór i utrzymanie w pamięci informacji adekwatnych do bieżącego zadania, ich aktualizacja, utrzymywanie celu, wygaszanie oraz hamowanie, odporność na dystrakcję i interferencję, elastyczność umysłową, w tym przełączanie się między zadaniami i celami, planowanie, w tym ustalanie priorytetów i sekwencji zachowań, dostosowywanie zachowania celowego do zmieniających się warunków, samoregulacja i samokontrola, inicjowanie i monitorowanie przebiegu zachowania. Najpopularniejszym i najczęściej przywoływanym modelem funkcji wykonawczych w literaturze jest model Akiry Miyakiego i współpracowników. W modelu wyjściowym możemy znaleźć trzy czynniki. Hamowanie czy też inhibicja, czyli celowe i kontrolowane wygaszanie, tłumienie reakcji narzucającej się, dominującej lub automatycznej, odświeżanie, aktualizacja, czyli monitorowanie i uaktualnianie reprezentacji pamięci roboczej tak, by była adekwatna do realizowanego zadania, przełączanie oznaczające umiejętność przełączania się między zadaniami lub dokonywania zmiany nastawienia umysłowego, odnoszone także do przełączania czy przerzutności uwagi. W późniejszej zrewidowanej wersji występuje czynnik wspólny funkcji wykonawczych oraz dwa czynniki specyficzne, odpowiadające odświeżaniu czy też aktualizacji i przełączaniu. W jaki sposób możemy je zmierzyć? Nie wymaga to jakichś szczególnie skomplikowanych metod. Klasyczny test Stroopa, który sprawdza naszą zdolność hamowania, w tym wypadku narzucającemu się automatyzmowi związanym z czytaniem, możecie zobaczyć na ekranie. Test polega na tym, aby nazwać kolor, którym zapisane są słowa. Sprawdźcie sami. Innym ciekawym narzędziem jest test kart z Wisconsin. Działa on mniej więcej tak. Uczestnik otrzymuje zestaw kart do sortowania, które różnią się między sobą trzema cechami: kolorem, kształtem i liczbą symboli. Zadaniem osoby badanej jest sortowanie kart według pewnej zasady, którą musi odkryć samodzielnie na podstawie informacji zwrotnej. Dobrze lub źle, od prowadzącego test. Po pewnym czasie zasada sortowania jest zmieniona przez prowadzącego, a osoba badana musi dostosować swoje podejście, aby znaleźć nową regułę. Czyli jeśli do pewnego momentu słyszeliśmy za każdym razem dobrze, kiedy wskazywaliśmy na przykład kolor, w pewnym momencie wskazujemy kolor, ale słyszymy źle i musimy w tym momencie dokonać przełączenia. Test pozwala ocenić, jak dobrze badany radzi sobie ze zmianą strategii i adaptacją do nowych sytuacji. Jest używany do identyfikacji zaburzeń funkcji wykonawczych, które mogą występować w różnych schorzeniach neurologicznych i psychiatrycznych, takich jak choroba Alzheimera, schizofrenia czy uszkodzenia płatów czołowych mózgu. Test jest też szczególnie przydatny w badaniu elastyczności poznawczej, czyli zdolności do zmiany sposobu myślenia i reagowania na nowe informacje oraz zmieniające się warunki.
Jest też kilka wystandaryzowanych metod, takich jak BRIEF, czyli The Behavioral Rating Inventory of Executive Functions, CANTAB, czyli Cambridge Neuropsychological Test Automated Battery, DECAF, czyli Delis Kaplan Executive Function, NEPSY-2, A Developmental Neuropsychological Assessment, wydanie drugie i podtesty funkcje wykonawcze w teście IDS-2, skale inteligencji i rozwoju dla dzieci i młodzieży. Dobra, wiemy już co nieco na temat funkcji wykonawczych. Przejdźmy do Minecrafta, który nie tylko może nam pomóc je zrozumieć, ale też być może rozwijać. Okej, spróbujmy wyjąć teraz z Minecrafta kilka rzeczy. Przyjrzymy się paru przykładowym funkcjom wykonawczym i postaramy się znaleźć ich wykorzystanie w trakcie gry. Po pierwsze, będzie to planowanie działań. Rzymu nie wybudowano w jeden dzień, w Minecrafcie też. Dla wielu z nas, którzy utworzyli już tysięczny z rzędu świat, sporo działań jest już dość zautomatyzowane. Budzę się na plażę, walę pięścią w drzewo, znowu walę, buduję crafting table, siekiera, kilof i tak dalej. Mimo wszystko jest to część pewnego planu, który tworzymy sobie w naszych wyobrażeniach. Jego części są zautomatyzowane w tym sensie, że nie musimy się za długo zastanawiać, w jaki sposób zdobyć żelazo, ale wybór lokalizacji, rozplanowanie przestrzenne, co jest kolejną wykorzystywaną kompetencją, świadomość zbliżającej się nocy, jeszcze kolejna kompetencja, która ma związek z naszą uwagą oraz pamięcią, wykombinowanie na prędce łóżka, to jeszcze dziesiątki następnych kroków to elementy naszego planu. Sukcesywnie każdy kolejny krok ma nas przybliżyć do jego finalizacji, na przykład wybudowania ogromnego domu z cegieł, obok którego postawimy szopę na narzędzia, gdzieś w okolicy stodołę ze zwierzętami, a jeszcze dalej pomost, z którego będziemy łowić sobie ryby. Kolejna umiejętność to giętkość, czyli inaczej zręczność poznawcza, czyli dostosowywanie swojego zachowania do zmieniających się okoliczności, bo w pewnym momencie, kiedy staramy się ten nasz ambitny plan realizować, słyszymy mrożące krew w żyłach i bum, musimy odbudować to, co przed chwilą tak skrupulatnie budowaliśmy. Albo jeszcze gorzej, kopiemy w dół, co jest generalnie niebezpieczne i nagle wpadamy w ogromną jamę, pełną szkieletów, pająków i lawy, szczęśliwie lądując w wodzie. Ale co teraz? Nie przygotowaliśmy się na aż takie wyzwanie, a w pewnym momencie to w ogóle pęka nam miecz i nie bardzo mamy jak się bronić. W naszej głowie zaczynają kręcić się trybiki, które pomagają nam znaleźć jak najlepsze rozwiązanie do tak zmieniających się okoliczności. Kolejna kwestia, kontrola uwagowa i pamięć operacyjna. Co jest też istotne, to fakt, że Minecraft nie ma narzuconego odgórnego celu tak naprawdę. Możemy tygodniami planować kolejne cele, które sami sobie założymy. Ogromna kolejka łącząca odległe końce wyspy, na której przyszło nam się osiedlić? Zautomatyzowana farma, która do obsługi wymaga wyłącznie przesunięcia dźwigni, a może komputer stworzony w Minecrafcie?
na którym możemy grać w Minecrafta. Wydaje się, że nie ma rzeczy niemożliwych, jeśli uda nam się poznać zasady sterujące tym światem i w odpowiedni sposób zaplanujemy ich wykorzystanie. Tak mocno zakrojone działania wymagają od nas nie tylko koncentracji uwagi, ale też pamięci roboczej. W dużym skrócie, pamięć robocza to takie trochę mentalne pudełko, do którego wrzucamy to, na czym aktualnie się skupiamy, co mamy wykorzystać, coś, o czym powinniśmy pamiętać i tak dalej. Różne aspekty uwagi, na przykład odporność na dystrakcję, sprawiają, że do tego pudełka nie wpada nic innego. I kiedy staramy się opracować tak skomplikowany mechanizm jak komputer w Minecrafcie, nasza pamięć robocza musi przetrzymywać szereg informacji, które są potrzebne, aby to odpowiednio zrobić. Przykładowo, aby pamiętać o właściwym rozmieszczeniu przełączników oraz innych redstone'owych narzędzi w odpowiednim trybie. Bardzo możliwe, że dzięki grze nasze funkcje wykonawcze mogą ulec poprawie. Kiedy weźmiemy pod uwagę tezy na temat neuroplastyczności mózgu, wydaje się to być sensowne. Neuroplastyczność zakłada, że nasz mózg ulega ciągłym przeobrażeniom, w zależności od tego, jak z niego korzystamy i w jakim jesteśmy środowisku. Tak bardzo mocno upraszczając. Więc jeśli wykorzystujemy tę część naszego mózgu, które na przykład odpowiedzialne są za naszą orientację w terenie, pewien obszar w hipokampie, który jest statystycznie większy u kierowców taksówek, te obszary stają się efektywniejsze. Z grami wideo możliwe, że jest podobnie. Badań tego rodzaju mamy całkiem sporo, a to jeszcze zbyt wczesny etap, aby móc mówić, że efekt treningu, jakim jest granie w gry wideo, jesteśmy w stanie przenieść na inne obszary naszego życia. Niemniej ja jestem dość optymistyczny i wydaje mi się, że takich publikacji możemy spodziewać się całkiem sporo w niedalekiej przyszłości i oczywiście na bieżąco dostajemy coraz więcej wiedzy na ten temat. Wspomnę jednak o jednym problemie, który być może pojawiłby się jako odpowiedź na pytanie zadane w komentarzu. Ciężko jest to badać, chociażby przez tak zwany ceiling effect, czyli sytuację, gdzie dobijamy do pewnego sufitu rozwoju umiejętności pod wpływem ciągłego treningu. Dlatego badanie graczy, którzy mają setki przegranych godzin, bywa problematyczne, ale o problemach z badaniem gier zrobię pewnie jeszcze materiał. Teraz przejdźmy do wniosków końcowych. Wydaje mi się, że możemy dodać kolejną cegiełkę, z której zbudowana jest ściana materiałów wideo na temat Minecrafta, jego możliwe korzystne efekty dla rozwoju naszych funkcji wykonawczych. Co ważne, ich sprawność jest lepszym predyktorem osiągnięć szkolnych niż wcześniejsze opanowanie liczenia, czytania czy nawet kwestia ilorazu inteligencji. Generalnie jakość funkcjonowania pamięci roboczej i osiągnięcia szkolne, w tym umiejętność czytania i umiejętności matematyczne dzieci, są ze sobą skorelowane, na co wskazują liczne badania. Z tego powodu powinniśmy kłaść szczególny nacisk na wsparcie mini-ludzi w rozwoju ich funkcji wykonawczych, a Minecraft wydaje się być całkiem obiecującym do tego narzędziem, które możemy wykorzystać do wspólnego grania, do czego zawsze zachęcam rodziców na moich gabinetowych konsultacjach. Dzięki za dziś. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do subskrybowania kanału i dzielenia się nim ze znajomymi. Do usłyszenia w następnym odcinku.